Jakbyście dziś mieli mieć dzieci, co by było priorytetem w ich wychowaniu, żeby oni osiągnęli kiedyś sukces zawodowy?
Ciężkie pytanie. Przekazanie nie że wiedzy biznesowej, ale takiej inwestowanie wiedzy, nie?
Mhm.
Dzieciakom. Żeby nie ograniczać go, no przede wszystkim, żeby też nie ograniczać i nie narzucać z góry.
Największe wyzwanie, z jakim myślicie dzisiaj rodzice się borykają?
Żeby poświęcić wystarczająco dużo czasu tym dzieciom.
Kurczę, no teraz to czasami rodzice w ogóle nie mają czasu dla tych dzieci. Wracają z pracy, odpalą komputer i tyle, nie? Dają dziecku wolną rękę w domu, a nie mają za bardzo czasu, żeby się z nimi zająć, pograć w gry jakieś różne,
Czym to się może później odbić, jak to się może skończyć?
uzależnienie <laughs> może jakieś czy coś, albo taką bardziej społecznością.
Nawet jeżeli rodzic chce tak bardzo mocno nauczyć to dziecko i w ogóle tak opatulić, powiedzmy, dużo potem się dzieje, jeżeli idzie do szkoły, no i towarzystwo jakimś się obraca, nie? No to już jakby nie ma rodzic tak aż bardzo na to wpływu.
A co jest największym zagrożeniem właśnie ze strony rówieśników towarzystwa, jak myślicie?
Hejt? Myślę, że hejt.
Czy przed tym idzie jakoś chronić?
Myślę, że dobranie odpowiedniej grupy przyjaciół dla dziecka.
A myślicie, że będziecie mogli mu wybrać?
No myślę, że one samo będzie wiedzieć, w jakiej grupie będzie się obracać, w jakiej nie. Na pewno od małego jakoś to się kształtuje. Tyle, ile rodzic poświęci czasu dla dziecka, tym później będzie się jakby bardziej odnadywać.
Zaprocentuje.
No.
Dobrze, a jak ten hejt przyjdzie spoza grupy? Jak on wybierze sobie przyjaciół dobrze, a i tak z zewnątrz ten hejt na niego spłynie?
Po prostu dać wsparcie od siebie, żeby widziało, że może, że może znaleźć wsparcie albo u nas, albo u swoich przyjaciół, może dziadków, żeby wiedziało, że zawsze może wrócić, porozmawiać, że po prostu jesteśmy.